Cześć, z tej strony Martyna. Dzisiaj kolejna z moich ulubionych gier, będzie to gra Voodoo. Jest to karciana gra na spostrzegawczość dla całej rodziny. W pudełku znajdziecie oczywiście instrukcję. Jest ona dosyć krótka, także na pewno bez problemu się z nią zapoznacie. 91 kart Voodoo, są one dwustronne oraz 6 kart pomocy, ponieważ jest to gra dla maksymalnie 6 graczy. Możecie grać od 2 do 6 osób. Taką kartę otrzymuje każdy z graczy. Macie na niej narysowane wszystkie symbole, które występują w grze oraz wszystkie kolory. Już Wam tłumaczę, o co chodzi. Na karcie macie różne symbole w różnych kolorach. Powiedzmy, że tą kartę kładziemy na stole. Mamy tutaj żółty kapelusz, niebieską laleczkę, zielony łapacz snów oraz fioletową maskę. Nie mamy na pewno koloru czerwonego, nie mamy czerwonej butelki. Właśnie po to jest Wam ta karta pomocy, która na pewno przyda Wam się na początku, żebyście mogli skojarzyć, jakiego symbolu nie ma. No i teraz każdy z graczy ma swoje karty, dzielicie się nimi, jeżeli gracie w dwie osoby, no to oczywiście na pół, jeżeli w więcej osób, po prostu je rozdajecie. No i powiedzmy, że to jest mój stosik kart. Trzy karty zawsze mam w ręku, no i przyglądam się, czy mam gdzieś czerwoną butelkę. Okazało się, że mam, więc automatycznie kładę ją na górze. W tym momencie karty się zmieniły, no i patrzymy, czego nie ma. Ja już widzę, że nie ma koloru fioletowego, no i nie ma laleczki voodoo. Dobieram więc z mojego stosu kart trzecią kartę, no i patrzę, czy mam fioletową laleczkę. Jak widzicie, niestety nie mam, więc odkładam te karty i dobieram następne. Znowu nie mam, więc kolejne karty dobieram. Zawsze można mieć trzy karty w ręce, no i z powrotem odkładam. Oczywiście mój przeciwnik, tu akurat mi się trafiły dwie fioletowe laleczki, więc od razu ją na środek rzucam. Oczywiście mój przeciwnik również robi to samo, więc kto pierwszy położy tą kartę, w tym momencie oczywiście zmienia się symbol i kolor, którego szukamy, na takiego, którego nie ma. Im więcej graczy, tym szybciej gra idzie. Oczywiście chodzi o to, żeby pozbyć się wszystkich kart. Jest jeszcze drugi wariant, który pozwoli Wam wyłożyć karty. Tutaj, jak widzicie, nie mamy czerwonej maski.
I jeżeli na swoich kartach również nie macie czerwonej maski, to możecie położyć taką kartę. Ja akurat taką kartę mam. Nie ma tutaj właśnie czerwonej maski. Zobaczmy, czego teraz nie mam. Oczywiście dobieram trzecią kartę. W tym momencie nie mam znowu czerwonej maski, którą ja akurat dobrałam, więc mogę ją położyć. Tutaj mogę położyć albo kartę, na której nie ma niebieskiej butelki, albo kartę, na której jest niebieska butelka. Akurat mi się trafiło, że jest tutaj niebieska butelka. No i gramy tak długo, aż któryś z graczy pozbędzie się kart. A teraz Wam pokażemy, jak to wygląda w praktyce. Jak widzicie, na stole mamy jedną kartę, no i już w tym momencie widzimy, że nie ma żółtej maski, aczkolwiek najpierw bierzemy w trójkę po trzy karty. No i Piotr w tym momencie położył żółtą maskę. Teraz ja muszę się skupić, czego tutaj nie ma. Nie ma na pewno koloru fioletowego. Nie ma fioletowej butelki. Udało mi się położyć fioletową butelkę. Czego teraz nie ma? Nie ma niebieskiej laleczki voodoo nie ma. Mam. I jedziemy dalej. Nie ma zielonej maski nie było. <laughs> Faktycznie musiałam sprawdzić. Piotr miał rację. Czego teraz nie ma? Nie ma czegoś żółtego. Nie ma żółtego łapacza snów. Proszę bardzo. W tym momencie nie ma zielonej maski. Tutaj nie ma żółtego kapelusza. No i obydwoje szukamy. Kto ma w swoich kartach? Piotr miał w swoich kartach. Teraz nie ma niebieskiego łapacza snów. I tak wygląda gra. Oczywiście nie mówicie tego na głos, tylko w myśli patrzycie, czego nie ma, tak żeby jak najszybciej położyć swoją kartę. Teraz nie ma tutaj niebieskiego kapelusza. No i patrzymy, kto ma kapelusz, kto będzie pierwszy. Piotr był pierwszy. Teraz nie ma zielonej laleczki voodoo. Proszę bardzo. W tym momencie, kiedy skończą się Wam karty, możecie je ułożyć z powrotem na stos. No i bierzecie kolejne trzy do ręki. Piotrze, nie oszukuj. Jak widzieliście, w Voodoo trzeba być nie tylko spostrzegawczym, ale też bardzo szybkim. Wydaje mi się, że gra jest bardzo fajna dla dzieci, ale także dla dorosłych. Mam nadzieję, że Wam się podobała, a jeżeli chcecie mieć ją w swojej kolekcji, to zapraszam Was na megadyskont.pl.